Patologiczna wieprzowina.
Janusz zapierdala na mecz Polski z Austrią.
Ja pierdolę, zapomniałem koszulki.
Popatrzmy, jak świnia się męczy, a w międzyczasie chcę wam, mordeczki, podziękować za każdą kawkę.
Kurwa. Nie dam rady. Ja pierdolę. Zaraz uschnę.
Dzięki waszemu wsparciu świnia ma się za co napoić przed meczem. Nie zamierzam odpalać żadnych subskrypcji ani reklam, więc musiałem się zastanowić, w jaki sposób mógłbym wam podziękować. Zasponsorowaliście świni także lody, wystarczyło nawet na te patologiczne ekipy.
Dziwny. Jebany jaki kwaśny. Lecę dalej.
Tak więc wpadłem na pewien pomysł. Sprawdźcie moje ziomeczki z kawiarni maila, podesłałem wam link. Na TikToka siedemnasty odcinek wskoczy jutro o szesnastej, o ile nie zostanie zbanowany przez powrót słonia.
Kurwa, zdążyłem. Teraz czas rozjebać Austrię.
Jeszcze raz dziękuję za postawione kawy i niech browarek przy meczu wam się przyjmie. Strzałeczka mordeczki.
P patologiczna.